Gość poranka.
Witam serdecznie, przy mikrofonie Michał Siedlecki, a dziś moim Państwa gościem poranka jest pan Tomasz Szatkowski, redaktor naczelny Tygodnika Płockiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
A spotkaliśmy się dziś, żeby porozmawiać o no, bardzo ważnym wydarzeniu z Tumskiego Wzgórza. To już kolejna akcja e, cykliczna, akcja, w której nagradzani są najlepsi z najlepszych. Która to już z kolei edycja?
Oho, <laughs> ten czas leci jednak. Zaczęliśmy liczyć ostatnio i, i wyszło nam, że to jest dwunasta edycja plebiscytu. Wydaje się, że to szybko, ten czas tak szybko biegnie. Faktycznie dwanaście razy nagradzaliśmy czterdzieści osób.
Ta grupa osób, które instytucji i, i firm, która została nagrodzona przez te lata, jest imponująca. I muszę, ja muszę zapytać, co z perspektywy tych dwunastu lat się w gali zmieniło.
A zmieniają, zmieniają się troszkę, to znaczy i zmienia się i nie zmienia. Zmieniają się troszkę kategorie. Kiedy zaczęliśmy ten plebiscyt, pamiętam pierwszą edycję, ona miała trzy kategorie. Wtedy pamiętam, była to gospodarka, była to kategoria kultura i była to kategoria sport. I już następnego roku <laughs> ze strony powiatów ościennych, ze strony powiatu płockiego były takie głosy. Spotykaliśmy się zresztą ze starostami, z przewodniczącymi Rady Powiatów. No jak to? Myślicie Państwo tylko o Płocku, a przecież w tym regionie naszym dzieje się y, równie wiele, a może nawet więcej, tak? I oczywiście przyznaliśmy temu rację. I już w, w drugiej edycji pojawiła się nowa konkurencja, nowa kategoria pod nazwą W regionie, w której nagradzane są te wszystkie ciekawe wydarzenia, które dzieją się poza granicami Płocka. Od tego czasu zmiany były czysto kosmetyczne. Zmiany były czysto kosmetyczne i, i dotyczyły nazewnictwa, czy to kultury, czy to sportu, bo w międzyczasie, nie pamiętam, dwa, trzy, cztery lata temu do kategorii sport dołączyliśmy kategorię turystykę, dlatego że orzekliśmy, że dużo inicjatyw w tej dziedzinie, przyjeżdża dużo turystów do Płocka. Sami płocczanie, same organizacje robią wiele fajnych inicjatyw, których nie mogliśmy pokazać z racji tego, że nie mieściły się w żadnej kategorii, więc dołączyliśmy. I wreszcie ta kategoria, która zawsze jest nagradzana jako pierwsza, czyli kategoria gospodarka, też przechodziła swoje losy, jeśli chodzi o nazwy. I już drugi rok, trzeci rok rzędu, przepraszam, ta kategoria nosi nazwę Inicjatywy Gospodarcze i Społeczne. To też chodziło o zagospodarowanie pewnej jeszcze nie, niezagospodarowanej części inicjatyw. Póki co, myślę, <laughs> dalszych zmian nie będzie, choć próby i prośby są takie. Na przykład miałem w swoim czasie telefon od jednego z bardzo znanych lekarzy w Płocku, który powiedział, no panie redaktorze, no jak można, a, a gdzie nasze sprawy związane ze służbą zdrowia, tyle się w tym temacie robi. Ba, miałem też telefon od dyrektora jednej ze szkół, a co, a co z oświatą? No drodzy państwo, ja wiem, że tych kategorii moglibyśmy jeszcze namnożyć sporo, ale wtedy jest to niemożliwe z technicznego punktu widzenia, bo po pierwsze taki plebiscyt to są bardzo duże koszty, może o tym nie, nie mówimy, są naprawdę olbrzymie koszty, choćby związane z nagrodami i innymi kwestiami, a po drugie jest, są jeszcze kwestie techniczne związane z galą, która kończy ten plebiscyt, ponieważ gdybyśmy zrobili, przepraszam, siedem osiem kategorii, to ta gala nie trwałaby dwie trzy godziny, tylko osiem. Więc jest to niemożliwe, ale oczywiście staramy się mimo wszystko wychwycić to wszystko, co w tych innych dziedzinach się dzieje. I tak na przykład zarówno w oświacie, bo teraz odkąd mamy tę kategorię inicjatywy gospodarcze i społeczne, to proszę popatrzeć, że, że można wiele cennych inicjatyw pod tę właśnie kategorię podciągnąć po prostu.
Dokładnie tak. W jaki sposób wybierane są, wybierani są nomino-, nominowani do, do nagrody, czyli wspaniałego Miedziorytu?
To zaczyna się od tego, od, od przede wszystkim od pracy, tu to powiem, powiem przede wszystkim pracy dziennikarzy Tygodnika Płockiego. Dziennikarzy odpowiedzialnych za pewne kategorie. Na przykład u mnie Grzesiek Szkopek odpowiedzialny jest za sprawy wiejskie, Teresa Radwańska za oświatę i zdrowie, Jacek Danieluk za miasta, gospodarkę. Także mamy tak zwanych dziennikarzy, przepraszam, że użyję tej troszkę dziwnej nazwy, kierunkowych. I oni, pisząc na co dzień o tych wszystkich wydarzeniach, które mają miejsce, mają swój gdzieś tam oddzielny notes, gdzie te najciekawsze już zapisują sobie po to, że kiedy przychodzi koniec roku, grudzień, siadamy wspólnie, siadamy wspólnie i mówimy, co najlepszego działo się w tym roku w tym mieście. No więc mamy taką bardzo bogatą listę. Później ogłaszamy publicznie na łamach zarówno Tygodnika Płockiego, jak i wersji internetowej, że czas na czytelników. Przecież my nie jesteśmy omnibusami, my nie musimy wszystkiego wiedzieć najlepiej i czytelnicy przysyłają nam przez dwa trzy tygodnie swoje propozycje. Tych propozycji jest zawsze no, około stu pięćdziesięciu i potem zbiera się kapituła. Do kapituły my jako tygodnik zapraszamy zawsze osoby, które są w jakiś sposób najbardziej obeznane z tym wszystkim, co dzieje się w tym mieście. Są to osoby z tak zwanego świecznika, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Są fachowcy w swojej dziedzinie, na przykład zapraszamy do gospodarki szefa Izby Gospodarczej Regionu Płockiego, tak? I wiele takich, tak, takie osoby wymieniałbym w nieskończoność. Pewnie zaraz będzie pytanie o, o tegoroczną kapitułę, to na to pytanie odpowiem, kto jest w kapitule, ale teraz jakbym chciałbym o, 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 o przeprowadzenie tego plebiscytu. Potem kapituła się zbiera i analizujemy w każdej z czterech kategorii, które mamy, wszystkie te nadesłane propozycje.
Naprawdę czasami są to burzliwe obrady. W tym roku było sporo kłótni, naprawdę było sporo kłótni. Ja jako organizator, jako szef kapituły staram się to wszystko pogodzić, nie da się oczywiście tego zrobić. I, ewent- i zostaje przygotowana lista cztery razy dziesięć wydarzeń. I ta lista jest publikowana, ogłaszana y, tych wydarzeń. Oczywiście za dane wydarzenie odpowiada jakaś osoba. To nie jest tak, że wydarzenia dzieją się same, tak? W związku z tym jest tam nazwisko osoby odpowiedzialnej i to jest jakby połowa tego, połowa, myślę tak, tego plebiscytu, a później oddajemy całość toczących się spraw w ręce, a raczej w długopisy czy telefony czytelników, bo to czytelnicy za pomocą kuponów drukowanych w Tygodniku Płockim, bądź to za pomocą es em esów, które też można wysłać, decydują, które wydarzenie w danej kategorii jest najistotniejsze. No i później y, przychodzi czas kończyć głosowanie. Oczywiście cały czas są te głosy zliczane, zliczane, zliczane. No i na końcu okazuje się, że ktoś w danej kategorii y, był y, najlepszy i to jemu jakby przypadnie, przypadną te przepiękne, wykonane przez artystę ludowego spod Gąbina miedzioryty kute, kute piękne miedzioryty. Oczywiście to, to, to wynikające z głosowania, bo podczas gali, którą, y, którą zawsze organizujemy na koniec, y, nagradzamy oczywiście wszystkich nominowanych. Nagradzamy nominowanych przepięknymi nominacjami za to, co zrobili.
No bo trzeba wszystkie te, te osoby jak najbardziej wyróżnić, bo, bo to, co robią, to znaczące wydarzenia na, na mapie Płocka. Do kiedy w tym roku możemy głosować?
W tym roku głosowanie jest do godziny dziewiątej dwudziestego ósmego marca, to jest chyba czwartek, jeśli dobrze pamiętam. Do tego czasu jeszcze za minutę dziewiąta można do redakcji przynosić kupony. Zdradzę z lat ubiegłych, że tak jest. Do godziny dziewiątej przychodzą i to wtedy osoby, które liczą nas te głosy, mają najwięcej pracy. I wtedy też zamykamy głosowanie es em esowe, no po to, żeby w następnym <clears throat> numerze, w kolejnym numerze wtorkowym Tygodnika Płockiego napisać już nie kto, jakie wydarzenie zwyciężyło, tylko kto z czytelników, ilu czytelników i jakie będzie mogło odebrać nagrody.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za rozmowę, a naszych słuchaczy zapraszamy oczywiście do głosowania. Szczegóły w Tygodniku Płockim i w wydaniu papierowym, i na stronie internetowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gość poranka.